Dzień dobry, dziś mamy 13 czerwca. Tytuł naszej refleksji to Wstyd, autodestrukcyjna mowa wewnętrzna. Dzisiaj odrzucam przekonania hamujące powrót do zdrowia. Uświadamiam sobie dzisiaj swoje myśli i wiem, że wszystko, w co wierzę, odbija się w moim świecie jak w lustrze. Wiem, że moje przekonania dają o sobie znać w moim realnym życiu. Nie będę więc trwoniła czasu na negatywne myślenie, na myśli destrukcyjne, na przekonania, które utrudniają mi powrót do zdrowia. Odrzucam takie emocje jak poczucie winy, wstyd czy uraza. Nie jestem niczemu winna, nie mam się czego wstydzić. Zanurzam się w poczuciu ukojenia i bezpieczeństwa, jakich dostarcza mi moja siła wyższa, i pozwalam, by wszystkie urazy odpłynęły w siną dal. Uwalniam się dzisiaj z przekonań destrukcyjnych, teraz już bezużytecznych. Dzisiaj skupiam swe myśli na takich sprawach jak piękno, obfitość, ład i porządek, miłość, wolność i zdrowie. Kochani, są tylko cztery emocje, cztery. Poczucie winy, wstyd, uraza. Warto zostawić je za plecami, tak? I popatrzeć do przodu. Na piękno, obfitość, ład, porządek, miłość, wolność, zdrowie. Szczęśliwa siódemka. 7 wspaniałych emocji. A teraz tak. Dlaczego poczucie winy? Dlaczego to czujemy? Przecież to, co było, to już się wydarzyło. I po prostu wyciągnijmy wnioski, nie czujmy już poczucia winy. Zostawmy to za sobą. Dlaczego wstyd? Przecież żyjemy tak, jak chcemy żyć. Nie musimy się za to wstydzić. To są nasze decyzje, nasze życie. A jeżeli chodzi o urazę, to podobnie jak my, każdy popełnia błędy i popatrzmy na tę osobę, popełniła błąd, czyli możemy jej współczuć. No, to do zobaczenia, do usłyszenia jutro. Pogody ducha życzę. Cudownego dnia, buziakuję.